No tak, pokonaliście go.
Okej.
Janek! Powaliło cię do swoich strzelać. Jeszcze raz mi uciekniesz, to, to, to przez łeb pałą dostaniesz.
<laughs> Okej.
A teraz rozcinam odyńca, odyńca i szukam dropu.
E, tak, bardzo dobry, zdrowy, dobrze przetrawiony drop w postaci jednej łopaty nawozu naturalnego.
E, szukam w żołądku żołędzi.
Znajdujesz w żołądku żołędzie.
A widzisz, Janek, ja ci mówił, że ja żołędzie znajdę.
Konkretnie sztuk trzy.
A ja tam żyję jeszcze, czy tak?
Ketok, e, znaczy Kostek, twoja postać ma, już ci mówię, maksymalnie dwadzieścia trzy punkty kondycji. Oberwałeś za pięć, masz jeszcze osiemnaście.
Do porównania moja ma siedemnaście maksymalnie.
Natomiast nie zmienia to faktu, że z twojej klaty, konkretnie z tego mięśnia, który jest nad sercem, wystaje strzała, wbita zaledwie grotem, bo ledwie przebiła się przez warstwy ubrania, ale nie zmienia to faktu, że lekko ci irytuje, że sterczy z ciebie strzała.
Ja tego wyciągnąć nie umiem. Fundy?
O, przy...
Fungi tak wzrusza ramionami, on człowiekiem niewielkiej postury jest, jeżeli chodzi o wzrost, więc może to stanowić dla niego swego rodzaju trudność.
Hmm. Janek? A ty się to zna na tym?
Eee, poczekaj. Mm, masz jakiś patyk?
No wystaje z niego przecież.
<laughs> Ale jakiś grubszy patyk trochę.
No maczugę.
Daj mu to w mordę, niech ugryzie.
Nie da moja maczuga. Moja Tereska mała.
Daj!
Nie dostanie.
Jeszcze się, jeszcze się chłopina położy i co? Strzała się głębiej wbije.
A ty ten... Ty ten patyk ze sznurkiem mu tam daj. Albo jeden z tych, co w plecaku trzymasz.
Eee, dobra. Kurwa.
Daj mi strzałę.
Wyciągnę linę, to mi przegryzie.
A mi to nie.
Strzałę.
<laughs> E, wyciąg...
Nie mam.
Biorę swój sztylet. E, I to rękojeścio daję mu, żeby to ugryzł.
Tak. Tak.
E, brudne to.
No. Dobra, zamknij się, gryź.
Czekaj chwilę. Daję mu z bukłaka łyk piwa tak na, tak, na odwagę.
Może miód, może miodu pitnego będzie
O, daj.
Miód
Też, te,
mocniejszy.
pitny jest ostrzejszy.
No.
też mu daj, też.
Miodu pitnego dam mu.
O, daj.
Łyka, łyka.
Nie wychlaj!
Jak on mi tak daje, to ja piję.
Ma, mam tu eliksir zdrowia, co prawda, ale szkoda mi marnować teraz.
Łyczka. Nie! To będzie potrzebne jeszcze.
Dwa łyczki.
Oczywiście, że będzie potrzebne. Kiedy ja, kiedy ja dostanę, ja będę tankował.
E, poczekaj, zabiliście dzika, bo nie było mnie.
Tak.
Tak.
E,
I Janek ura, w żołądku żołędzie znalazł. Mówiłem, że ja ci znajdę żołędzie.
e, dobra, e, ten dzik ma te ciosy swoje, tak? Te kły.
Tak, w sensie te, no tak.
No.
Szable.
Skurna i po co sztylet będę marnował?
Jakie...
Ugryź ten róg.
Przez to, przez to czwartsze od jego tych kości, zębów. To ja połamię sobie.
Niech gryzie.
Dobra, ja wiecie co, ja chyba nie będę gryzł, po prostu wyjmuj.
Nie, bo sobie język odgryziesz.
Krzycz! Krzycz!
Będę krzyczał, o, wow.
Nie, dobra, zagryź ten sztylet. Już?
Dobra, wezmę swój sztylet i zagryzam, o, proszę.
Dobra. I tak jednym szarpnięciem ciach wyrwał.
No to wyrywasz strzałę istotnie, bez większych trudności. E, bolało, krew sikła, ale po chwili rana się zamknęła pod, pod na, na, naciskiem mięśnia i już generalnie blizna będzie, blizna będzie paskudna, rana się jączy, krew z niej jeszcze cieknie, ale no, nie powinno być problemów większych.
Ale przeżył. E, dobra, to ja wrac- e, podchodzę do dzika. Wycinam taki dość spory kawał mięsa.
No.
Tak? I te mięso jest troszkę chłodne, tak?
No. No.
Troszkę. I przykładam mu do tej rany.
Eee, no, no nie do końca jest chłodne, biorąc pod uwagę, że dzik miał temperaturę co najmniej trzydzieści sześć przecinek sześć.
Ale e, nie... To i tak e, dobrze, to jeszcze lepiej, jak trochę gorętszy jest. No, przykładam mu do tej rany.
Ty chcesz, żeby on dostał jakieś sepsy czy coś? Znaczy, ja wiem, że yy, nie wiem, co, nie wiesz, co to jest sepsa, ale przykładasz krew zwierzęcą do ciała ludzkiego, z którego cieknie krew człowieka.
A tam i tak umrze. E, po pierwsze...
De facto nie wiesz, na co ten dzik mógł nawet chorować, albo co żarł, albo gdzie był, albo kogo, kogo stukał.
Ale nie, nie na gołą ranę. Nie na gołą ranę. Przez jego ubranie.
No dobra, niech ci będzie.
A ja się tak zastanawiam, czy kawałek mięsa z niego nie uciąć i mam tą maczugę z, z tymi, z bolcami.
Pomysł głupi.
To może jak tłuczek do, do schabowych będzie robiło.
No pomysł przedni zaiste.
Tylko nie, ma, nie mam patelni, żeby to upiec.
Nie. Nie, krwi nie będę pił. Kurwa. E, dobra. No to on, on już jest...
Dobra, daj, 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 mu starą daj mu starą koszulę do przyłożenia i idziemy.
No. Obwiążę sobie.
Dobra.
Tą,
Albo tą z
To
która nie
gnoju.
daję mu to.
jest, tą, która nie jest utaplana od gówna.
Tak. No to daję właśnie mu tą koszulę. A ja, będąc już przy tym dziku, e, wyciągam z plecaka ten swój worek, w którym miałem zboże, tak?
No, plecak jest workiem.
Nie, miałem jeszcze jeden worek.
No miał.
Nie, ten worek, który masz wpisany w ekwipunek, to jest normalny, zwykły worek z, z rzemykiem, taki ruksak.
Ale się upominał, że chce mieć dodatkowy worek na skarby.
No.
Okej, poczekaj, dopiszę.
Przynajmniej pamiętam, bo razem robiliśmy postać.
Niech będzie, ale to jest ostatni raz, jak coś dopisuję już w trakcie.
Dobra. E, to po pierwsze, tak e, z buta jakby próbuję wyłamać te kły duże.
Szczenę ma twardą. Możesz sobie spróbować rzucić na siłę z modyfikatorem minus dwa.
E, a szczena się, szczena ten, e, nie odczepiła się żuchwa?
Nie. Z modyfikatorem minus dwa na siłę sobie rzuć.
Siedem.
E, no okej.
Raz, dwa.
Niestety nie. Przykro mi.
Dobra. To cholera z,
Za słaby jesteś na to, żeby wyrwać te szable.
cholera z tym.
To ja może pomogę, ja, ja, ja z maczugi przygotuję wszczęnę.
Dobra, e, ale poczekaj chwilkę, ja e, próbuję wyżnąć tam parę kawałów tego mięsa do tego worka.
A umiesz je oprawiać?
E, ale zdajecie sobie sprawę z tego, że Odyniec jest wielki i tak naprawdę to, czy on będzie pracował na pysku, nie przeszkadza ci do tego, żebyś się dostał do jego, do jego bocznej części, czy do jego tyłka na, celem zebrania szynki.
A umiesz to oprawić?
Tak, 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 a jeszcze mnie strzeli.
Janek, a ty oprawić to umiesz?
No jasne.
To, to jak byś to robił?
No jak to będę robił?
Ostatnio jak żeśmy sarnę oprawiali, to same ścięgna żeś nazbierał.
To co, a smaczne było?
Nie, jadłem swoje.
A widzisz, a mi smakowało.
To nie pamięta, jak ja się z tą później dzielił?
Tak, no bo sraczki dostał, ale smakowało.
Ja twojego jadł nie będę.
To nie jedz.
To nie będę.
To nie. A ja tak odcinam te y, kawały tego mięsa.
To nie. No ja próbuję urwać te kły. Znaczy, ma, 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 za pomocą maczugi próbuję je odrą, od, odkruszyć od szczęki.
A rzuć sobie w takim razie na siłę.
Ja sobie, jak coś to ja sobie tam leżę i odpoczywam.
Okej. Wow! Dwie jedynki. Jakżeś przygrzmocił to mu te, to mu te szable, które do góry były skierowane, zrobiły takie i już są skierowane w dół i ledwie wiszą na skrawkach dziąseł.
Także pyknęły oba.
Cała
No to...
Jest!
szczęka jest w drzazgach. Krew siknęła, obryzgała ci, yy, obryzgała ci kaftan.
No. No. To jednego biorę, a drugiego zostawiam, żeby sobie ktoś wziął.
Ja sobie biorę ten drugi. E, teraz mam pytanie.
Co my z tym, Janek, zrobimy? Za małe to to, żeby piwo z tego pić.
Ale, ale łostre.
Ja na, mam nóż. Na mnie. Na cholerę mi jakiś szpikulec.
A przypniesz łoba sobie do pasa i szarżować będziesz.
Ja szarżować będę. Do czoła se przywiąż. No.
Dobra, się przydadzą, a zresztą to może być cenne.
Jak, jakżeż wypiękniał, jak baba od tego, od tego gówna wyglądasz, to przynajmniej jak diabeł będziesz wyglądał z tymi rogami. A to od baby lepsze przecie. No.
Aj tam, babom się spodoba.
A, ty, a spodoba się, spodoba.
Widzisz.
No, będą się pytać. U jakiego medy...
Czy sam upolował?
Nie, u jakiego medyka ty był, że ty tak ładnie wygląda?
Przysłuchując się jednym uchem zaledwie tym waszym słownym utarczkom, Fungi podchodzi do dzika i sam zręcznie nożem oprawia go, wycinając co większe kawały mięsa i zawijając w jakieś płótno i pakując do swojego skórzanego plecaka, mówiąc: na kolację się przyda, albowiem nad rzeką ognisko rozpalimy, kiedy obozować będziemy.
E, dobra, mam pytanie.
A.
Wątrobę zostawił?
Zostawił.
To wątrobę sobie zabiorę.
Okej.
Na cholerę ci te czerwone miecho z, z bebechów.
Ej, i serce, i, i serce, i serce.
Okej, wątroba i serce.
No.
Janek, ty znowu jakie głupie gusło będziesz uprawiał. Na cholerę ci to.
A zobaczysz, jak płomieni ładnie stano dęba.
A dęba staną.
Ostanie zębła?
A stanie dęba, stanie. Jak jaki chłop cię zobaczy chyba, jak się tu nażre.
<laughs> Pociski od gejów w klimatach oka Yrrhedesa. Proszę państwa, tak! Nie zajęło tam no, nam to więcej niż godzinę. Już jesteśmy na tym etapie sesji.
Dobra.
Okej, więc
A ja pamiętam, co ja kupić miał.
E,
Ja miał węd... Ja, ja...
Fungi nerwowo spojrzał, spojrzał na słońce, wycinając kolejne kawałki mięsa i pakując je do swojego plecaka, po czym mówi: ruszać w drogę musimy, albowiem godzina już późna, mamy przed sobą jeszcze wiele drogi.
em, wiesz co? Tak już w ostatnie co robię. E, próbuję wyłupać mu oczy. Podobno są dobre.
Bez problemu to robisz.
No, podobno są dobre. I zabieram.
Zaś gusło uprawiał będzie.
Aj, będziesz prosił, żeby ci dać jedne.
A nie... A będę, a będę. Tylko prosił, żebyś szedł w cholerę ty ode mnie z tym. Dobra, Fundi prowadź, dalej idziemy.
E, poczekaj, poczekaj.
Ketok, a, a ty żyje tam czy nie?
E,
Ja ży żyję, żyję chyba.
A chyba.
poczekaj. Poczekaj, ściągniemy go z drogi. Bo jeszcze ktoś zabierze.
Ale ko- Ketoka?
<laughs>
Przecież w trawie leży, a nie na drodze.
<laughs> Świnie.
Ja, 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 jaka
Ej!
Ty zboże.
świnia? Jaka świnia? Toż to dynie, a nie świnia jaka. Nie widzi, futro ma.
No, znalazł się wieśniak.
Janek, ty głupi ty. A nigdy w lesie nie był, teraz mądrza. Ty nawet,
E,
To się lepiej...
ty nawet nie wierzył, że, że ja żołędzie znajdę.
byś w, by w, byś w gównie się wykąpał, też byś ściemniał. <laughs>
Okej. E, no dobrze. E, Fungi nerwowo przytupuje z nogi na nogi, e, drocząc, e, tropiąc, nie wiem, przechodząc, tuptając. No, następnie wyrusza na północ.